Na chuj mi kurwa twoje kwiaty, na chuj mi kurwa twoje łzy, na chuj mi kurwa te dramaty, na chuj mi kurwa jesteś ty, więc nie.
Nagradzana na wielu festiwalach baśń o warszawskiej Pradze. Fotograf z Warszawki wprowadza się do jednej z rozpadających kamienic po prawej stronie Wisły. W planie ma zrobienie reportażu z Pragi, jakiej rzekomo nikt jeszcze nie widział. I faktycznie, Łukasz Palkowski pokazuje nam tytułowy rezerwat z czułością i nostalgią do tego stopnia, że aż chce się zostać lokalnym pijaczkiem. Reżyser pokazuje, że to plan równie prosty w realizacji jak zrobienie dobrej polskiej komedii, wreszcie nieromantycznej. Film inspirowany piosenkami Boba Marleya. Will Smith jest ostatnim człowiekiem na świecie. W podróży po opustoszałym postapokaliptycznym Nowym Jorku towarzyszy mu tylko wierna suka. Trochę akcji, trochę dramatu, w sumie przyzwoity rasistowski kawałek kina. Opowieść o świecie, w którym wszyscy biali zamienili się w krwiożercze bestie.
There are hard days coming, but I am no prophet.
No cóż, kobieta nie ma łatwego życia. A jak jest królową, do tego królową dziewicą, to już w ogóle nie jest lekko. Szczególnie jeżeli na jej życie dybią wredni hiszpańscy katolicy. Złoty wiek to wojna, spiski i babskie pogaduszki, a do tego Clive Owen wystylizowany na karmazynowego pirata.
Killer smile.
You just drive, please.
Yeah, you don't know who that is?
Watch it!
Remake głośnego wywiadu Theo van Gogha, zamordowanego 3 lata temu holenderskiego reżysera.
Would you kiss me, Pierre?
Opowieść o psychologicznej rozgrywce, jaką prowadzą ze sobą starzejący się korespondent wojenny oraz blond włosa gwiazdka kinowych koszmarków klasy B.
We're having fun!
Finalnie otrzymujemy budzące emocjonalne dreszcze pomieszanie z poplątaniem i już nie wiemy, czy bardziej podoba nam się zapijaczony Steve Buscemi, czy seksowna Sienna Miller.
You guys sing my songs, you get to sleep here.
Kultowe w latach 50. animowane wiewiórki po 50 latach trafiają na duży ekran. Trzy śpiewające jak Bee Gees gryzonie wywracają do góry nogami życie pewnego twórcy piosenek, by finalnie zapewnić mu kasę i co ważniejsze szczęście osobiste. Film plasuje się gdzieś pomiędzy Shrekiem i Jelonkiem Bambi. A swoją drogą ciekawe, jak bardzo samotni muszą być amerykańscy single, że potrzeba aż śpiewających falsetem gryzoni, by obudzić w nich rodzinne uczucia.
Alvin and the Chipmunks.
Życie może dokopać każdemu z nas. Nie aż tak jednak jak Alex, która urodziła się hermafrodytą. Obok typowych problemów nastolatków czekają ją dodatkowe zmagania z niechęcią i ludzką ignorancją. Poszukiwanie własnej tożsamości to argentyńska rewelacja roku i wielka oscarowa nadzieja.
Me vas a poder cuidar siempre.
Kurwa, zobaczysz jeszcze, jeszcze zobaczysz. Ty chuju! Mały.